Cześć, witajcie na megadyskont kropka p l, a w dzisiejszym odcinku jest coś dla młodszych widzów. Będzie to tańcząca rozgwiazda z serii Little Tikes. W zestawie znajdziemy wiele kolorowych części. Tutaj mamy takie mniejsze piłeczki, których za chwilę będziemy używać do gry. Świecące elementy, które musimy połączyć z odpowiednim kolorem od podstawy. Uchwyt, zjeżdżalnię dla piłeczek, a także naszą słodką rozgwiazdę. Tutaj mamy podstawę naszej tańczącej rozgwiazdy. Po każdej stronie mamy inny kolor, po to, abyśmy mogli się ich łatwiej nauczyć i dlatego do każdego koloru musimy dopasować odpowiednią podstawę. Zaraz rozpoczniemy. Teraz wystarczy, że podniesiemy naszą rozgwiazdę i odpowiednimi wypustkami skierujemy w stronę podstawy. I już pierwszy się trzyma. Następny weźmiemy fioletowy, pójdziemy w tą stronę. Również go mocno przyczepimy. Kolejny jest pomarańczowy, już przygotowany. Też go doczepiamy. Jest to bardzo proste, nie ma żadnego problemu. Teraz czerwony, również doczepiony i ostatni, jaki nam pozostał, żółty. I rozgwiazda jest gotowa, cała kolorowa i lśniąca. Wszystkie części już są dopasowane, pomarańczowy razem z pomarańczowym. Dalej mamy dwa czerwone, dwa żółte, dwa zielone i ostatnie dwa fioletowe, dokładnie w takim samym kolorze jak nasza rozgwiazda. Teraz nasza rozgwiazda jest w formie uśpienia, ale żeby ją włączyć, wystarczy przesunąć przycisk i posłuchajcie. Chcecie posłuchać, jak śpiewa rozgwiazda? I nawet się świecą światełka. Kolejnym elementem naszej konstrukcji jest fioletowa rozgwiazda. Zobaczcie, jak się trzyma. Następnym dodatkiem jest specjalny niebieski uchwyt, dzięki któremu dziecko będzie mogło samo wstać. I teraz wystarczy je tylko dopasować i umieścić u góry. I się trzyma. Do rozgwiazdy dołączam jeszcze specjalny zjazd dla naszych piłeczek. Teraz brakuje nam jeszcze ostatnia część, którą również szczelnie przyczepię. I cała zjeżdżalnia będzie gotowa. W zestawie znajdziemy również cztery kolorowe piłeczki. Każda piłeczka jest dodatkowo ozdobiona małą ośmiorniczką. Czas zacząć od pierwszej piłeczki. Włożymy ją tutaj u góry i zjedzie na dół.
Tym razem pokazałam Wam śpiewającą rozgwiazdę. Jak widzieliście, mogła również błyszczeć, było tutaj mnóstwo kolorów, także z nią na pewno nikt się nie będzie nudził. Dodatkowo mamy tutaj fantastyczną zjeżdżalnię dla naszych kolorowych piłeczek, z którymi również możemy się bawić. Do zabawy możemy zaprosić więcej naszych młodszych znajomych, którzy z chęcią się z nami pobawią. A jeśli film Wam się podoba, pamiętajcie o kciukach w górę, udostępnieniu, a także o subskrypcji kanału. Do zobaczenia!